Witajcie moi kochani, dzisiaj witam się z Wami z Times Square w Nowym Jorku. Przylecieliśmy dzisiaj o 8:40 rano tutejszego czasu, ale z racji tego, że mój hotel jest bardzo, bardzo, bardzo blisko tutaj centrum, to pomyślałam, że dobra, pójdę się przejść od razu bez ani krótkiej drzemki, ani odpoczynku, tylko po prostu, wiecie, kupiłam sobie kawę i jestem.
Dzisiaj miałam zabrać Was tylko na wycieczkę po Nowym Jorku.
Wow, spójrzcie. Spójrzcie na to. Dobra, wyjeżdżamy na najwyższe piętro. Przypuszczam, że widok macie dokładnie taki sam jak z tego, który jest 2 piętra niżej. No ale dobra, zobaczymy. Zobaczymy. Uuu, słońce wyszło.
Top of the Rock to taras widokowy w samym sercu Manhattanu. A z 70. piętra Rockefeller Plaza można zobaczyć główne atrakcje miasta.
Jak się dobrze przypatrzycie tam, tutaj, to widać stąd Statuę Wolności. Dobra, podobno tamto miejsce jeszcze nie było najwyższym punktem. O kurde, no tego się nie spodziewałam. Tu jest widok nie tylko na Rockefeller, Boże, na Empire State Building, ale jest tutaj też widok z drugiej strony na Central Park. Dobra, jak widzicie, za mną jest Empire State Building. Przyszłam tutaj sama, bo chyba większość osób po tym locie poszła spać. Ja sobie doszłam do wniosku, że dobra, wypiję kawę i idę na miasto. Nie chcę tracić czasu, bo nie jesteśmy tutaj zbyt długo. I wiecie co? Zabrałam ze sobą statyw, żeby móc zrobić tutaj jakieś zdjęcie, a nie chciałam tylko mieć jakiegoś, wiecie, selfie z ręki. Ale niestety nie mogę tutaj mieć statywu i nie mogę tutaj robić zdjęć na statywie, co mnie bardzo boli.
Moi drodzy, jak widzicie, dotarłam już do pokoju hotelowego i możecie sobie pomyśleć, że mało dzisiaj zwiedzałam i rzeczywiście mało, ale to nie dlatego, że jestem takim leniem, to trochę też, ale tak naprawdę przez to, że wstałam o godzinie 17 przed tym lotem, czyli na 10 godzin mniej więcej przed wylotem z Dubaju do Nowego Jorku. Lot trwał 13 godzin. Ja po przylocie tutaj nie spałam, tylko od razu poszłam na miasto. Także no teraz jest jakoś godzina 17, 18 kolejnego dnia, tylko w innej strefie czasowej. Także chyba mnie już wystarczy tego zwiedzania na dzisiaj, a więcej pozwiedzam, jak dostanę po raz kolejny Nowy Jork. W sumie wiecie co, nie zależy mi jakoś szczególnie właśnie na tym konkretnym miejscu w Stanach Zjednoczonych, jeżeli chodzi o moje kolejne loty, dlatego że ja już tutaj byłam prywatnie 2 razy i to były kilkudniowe wyjazdy, także jeżeli chodzi o takie najważniejsze rzeczy, to wydaje mi się, że zobaczyłam tutaj już wszystkie i okej, fajnie było tutaj przyjechać, fajnie, fajnie jest odwiedzić w ogóle każde miejsce tutaj w Stanach, natomiast nie mam, wiecie, takiego parcia, że o Jezu, Nowy Jork i muszę pozwiedzać, bo nigdy nie byłam, czy cokolwiek takiego. Jak widzieliście dzisiaj, byłam na Top of the Rock i to jest takie miejsce, które chciałam zobaczyć wcześniej, ale po raz pierwszy przyjechałam tutaj przed programem Au Pair, po raz drugi przyjechałam tutaj wracając z programu Work and Travel i wiecie co, trochę szkoda mi było hajsu na to, żeby tam iść. Było sporo rzeczy, których ja w Nowym Jorku nie widziałam, więc postawiłam na te atrakcje, za które nie trzeba wypulić tyle pieniędzy. Znaczy nie jest to jakoś, wiecie, bardzo, bardzo dużo, jeżeli rzeczywiście komuś zależy na tym, żeby to zobaczyć, no ale wtedy wolałam przeznaczyć te pieniądze na zdecydowanie coś innego. A propos w ogóle wydawania pieniędzy, to dzisiaj poszłam na zakupy. W sumie to już wracając tutaj do hotelu zahaczyłam o jedną aptekę, ale tutaj apteki to są takie, powiedziałabym, sklepy z kosmetykami, wiecie, z jakimiś słodyczami, z lekarstwami oczywiście. To wszystko razem to jest apteka. Kupiłam czekoladki. Te czekoladki to są czekoladki z San Francisco i są tak niesamowicie dobre, że jeżeli będziecie mieć tylko okazję kiedyś spróbować, to polecam bardzo mocno. Kupiłam też takie, tych nigdy chyba nie próbowałam. Te czekoladki mają nadzienie malinowe. I powód, dla którego je kupiłam, jest taki, że ja jutro wracam z Nowego Jorku i kolejnego dnia rano, o 8 rano będę leciała już do Polski. Także pomyślałam, że wezmę te czekoladki też dla moich rodziców i dla moich cioć. Kupiłam jeszcze takie czekoladki. Są czekoladki Reese. One są bardzo, bardzo popularne tutaj w Stanach.
To są czekoladki z masłem orzechowym i szczerze mówiąc, ja ich nienawidzę. Ja ich po prostu nienawidzę, są okropne. Natomiast <laughs> możecie się zastanawiać, czemu je kupiłam, ale kupiłam je dlatego, że moja mama jest olbrzymią, olbrzymią fanką orzechów. I jeżeli tylko, wiecie, w naszym domu są gdzieś tam orzechy na stole, orzechy gdziekolwiek, to moja mama zje je wszystkie. Także to bardziej dla niej. Ale te czekoladki to nie jedyna rzecz, jaką kupiłam. Ja zazwyczaj jak dostaję właśnie jakiś lot do Stanów Zjednoczonych, do tej pory nie było ich dużo, ale jak już się zdarza, że coś dostaję i tak samo wcześniej, jak w przeszłości byłam w Stanach, to kupowałam rzeczy do domu albo takie rzeczy po prostu, które ładnie wyglądają gdzieś tam, wiecie, żeby położyć sobie na półce. Bo jakoś mam wrażenie, że tutaj właśnie jest spory wybór takich dupereli, za przeproszeniem. Wpadło mi w ręce to. Patrzcie. Taki album na zdjęcia. Taki album na zdjęcia. On ma takie fajne, fajne czarne, czarne kartki. A ja mam sporo właśnie zdjęć, które są robione Instaxem, więc myślę, że idealnie będzie to pasować. Dobra, jesteśmy na lotnisku. Przyleciałam w ogóle do Dubaju o 8:10 tutejszego czasu. Tak jak mówiłam Wam w ostatnim wideo, jak dolatuję do Dubaju przed 11 rano, to jeszcze idę spać, tak więc wczoraj położyłam się spać do 14 i dzisiaj jestem gotowa do dalszej drogi i lecę do Polski. Bardzo się z tego powodu cieszę. Nie byłam w Polsce przez ostatnie 2 miesiące i akurat tak się złożyło, że mam kilka dni wolnego, więc pomyślałam w sumie czemu nie? Jezu, czy ja właśnie znalazłam krówki? Ej, to są chyba krówki. Ale jaja, patrzcie. Milanówek. Polskie krówki na lotnisku w Dubaju. Jeszcze napisane jest tutaj, czekajcie tutaj na tej, zobaczycie? Światło się odbija. Napisane jest Made in Poland, więc te kupuję.
Jestem w restauracji, jak widzicie, kupiłam te krówki. Patrzcie, mam cię, tu mam cię, tu mam krówki. I możecie się zastanawiać, po jakiego grzyba kupiłam te krówki, skoro lecę do Polski i mogę je kupić w Polsce po wylądowaniu, jeżeli mam ochotę je zjeść. Ale one nie są dla mnie i ja Wam nigdy nie wspominałam tutaj o tym, że jest taki niepisany zwyczaj w liniach lotniczych, że jeżeli my lecimy gdzieś jako pasażer, a nie załoga, to kupujemy pracującej na locie załodze jakieś cukierki. I zazwyczaj są to słodycze właśnie z kraju, z którego pochodzimy, jeżeli na przykład wracamy ze swojego urlopu. Więc wczoraj, wiecie, wczoraj wracałam z Nowego Jorku i mieliśmy trzy osoby z naszej załogi, które podróżowały jako pasażerowie i przynieśli nam tyle słodyczy, że po prostu, o Jezus Maria, już po prostu jak sobie pomyślę teraz o Ferrero Rocher, to myślę, że nie zjem przez kolejne 3 miesiące. No chyba że znowu ktoś przyniesie na pokład. Dobra, także ja kupiłam właśnie krówki i te krówki wędrują dzisiaj do załogi. No, to nie jest, wiecie, to nie jest wymagane, ale taki po prostu miły gest ze strony tych, którzy podróżują, w stronę tych, którzy muszą pracować.
To były bardzo intensywne dni, ale bez względu na to, czy i jak bardzo jestem zmęczona, uwielbiam wracać do domu. I nawet Nowy Jork nie może się z tym równać.
Yeah, one day at the carnival, yeah, hanging with all of my friends. I didn't notice this girl who was on to me. This feeling I just couldn't pretend. Oh yeah.